Cześć ludziska, z tej strony Maxim, witam was w piętnastominutówce poświęconej grze Order Up. Jest to dość niszowy i nietypowy tytuł. Bardzo dużo ludzi nie wie w ogóle, co to jest za gra. I powiem tak, jest to, można powiedzieć, dla wielu będzie to na pewno popierdółka. Dla wielu będzie to taka typowo relaksująca gra. W każdym razie gra jest od trzeciego roku życia, czyli zagrywać się w nią mogą praktycznie wszyscy. Z tym, że no jednak myślę, że najmłodsi mogą sobie nie poradzić bez naszej pomocy, bo gra wbrew pozorom jest dość trochę skomplikowana, więc na pewno jakiś czterolatek sobie z nią nie poradzi. Jak widzicie, mamy tutaj, jeśli chodzi o sam styl graficzny, dość przerysowane, bajkowe tutaj miasteczko. Mamy tutaj e, <laughs> szefa, którego wybieramy na początku, czy właśnie wersji żeńskiej, czy męskiej. No i na czym polega ta gra? Na, gra polega na, na gotowaniu, jakby nie było, na gotowaniu, pichceniu. Gra na początku wyszła na konsolę Nintendo Wii, e, później wyszedł port na PlayStation trzy i na Nintendo D S a z kilkoma usprawnieniami, między innymi nowa restauracja, tam kilka innych rzeczy. I można powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia z takim e, pseudo cooking mama, tak?
Hello and welcome to this, your first day of training as a member of the Burger Face family.
E, akurat teraz na początku samouczek, piegowaty rudzielec będzie nas uczył, a my nasze, naszą karierę zaczynamy od fast foodu.
Make every day a Burger Face day. I see you figured out how to put on your paper hat and Happy Time jacket, so I'll skip the proper hat usage speech and get straight to the training.
Będziemy pracować dla właśnie jednego z fast foodów, oczywiście, żeby tutaj licencję odpowiednich produktów nie, nie pogwałcić, że tak to nazwę.
Today we'll start you out making burgers and fries.
Jak widzicie, mimo bardzo podobnych, e, podobnego loga do danych firm, oczywiście wszystko jest pozmieniane, ale oczywiście łatwo można poznać marki, tak?
Burger Face burgers and fries, that is. Okay, go ahead and man the station.
Czy Coca-Cola, czy doktor Pepper, czy, czy seven Up, czy Sprite.
Good. Now, open the order ticket and let's get cooking.
Okej. No i zaczynamy. Na czym polega ta gra? Podjeżdża pod nasze okienko naszego McDrive'a gościu, który zamawia sobie hamburgera akurat w tym momencie i frytki.
Pull your first ingredient off the ticket and get ready to make magic.
I jak widzicie, całe tutaj gotowanie jest podzielone na, na przeróżne rzeczy, zależnie od potrawy.
Burger Face magic.
W tym momencie samouczek nas uczy pieczenia naszego kotleta hamburgerowego.
There, now you're cooking. Be careful with the burger patty and the French fries.
Sterujemy za pomocą pada lub za pomocą move'a.
You don't want to burn those.
To jak widzicie, mamy odpowiedni wskaźnik, gdy dojdzie do e, zielonego pola, o czym uczy nas tutorial, musimy przerzucić nasz kotlecik na drugą stronę.
I think the burger's ready to be flipped.
Ja tutaj się uczę, jak to zrobić za pomocą pada, bo gram na padzie w tej chwili. Oczywiście w normalnej grze możemy spalić takiego kotleta. <laughs> Tutaj w przypadku tutoriala na to nam nie pozwalają. Mamy się nauczyć, jak to ma wyglądać.
You smell that? When you see the aroma coming off the burger, you know it's perfectly cooked.
Oczywiście to są takie podstawy dość mocne, bo w późniejszej grze naprawdę trzeba ogarniać wiele rzeczy naraz i, i to jest to, o czym mówiłem, że najmłodsi mogą sobie nie poradzić, bo jednocześnie pieką nam się kotlety, pieką nam się frytki, gdzieś tam coś robimy z warzywami i tak dalej i tak dalej.
Good trainee. You did very... Mmm, there's nothing like good hand-leafed lettuce.
Robimy kilka różnych potraw. Także gra niejednokrotnie przypomina jakieś wszelkie darmowe gierki online, typowo właśnie ze stronek, gdzie, gdzie zajmujemy się jakimiś tam właśnie kulinarnymi sprawami. Choć wydaje mi się, że tego gry są też, tego typu gry też są mocno potrzebne, tym bardziej, że czy choćby nawet i dziewczyny lubią w takie gry grać, także <laughs> może szowinistyczne, że dziewczyna do kuchni, nie?
Great. Now put that up on the plate. Slicing a tomato can be tricky, so be careful. And remember that knife is sharp. I almost lost a finger the first time I tried it.
No ale e, spotkałem się, że tam gdzieś e, dziewczyny lubią się pobawić w takie tego typu rzeczy.
But after a short hospital stay and some special training, I can slice like a professional slicing guy.
Tutaj jak widzicie, wykorzystując analoga, kroimy pomidora,
Good job, trainee.
tworząc naszego hamburgera.
The top Burger Face employees can cook the patty and the fries while slicing tomatoes and leafing lettuce all at the same time.
No i teraz będziemy smażyć frytki. Frytki, jak widzicie, też umieszczamy w odpowiednim koszu i zamaczamy wszystko w oleju, w rozgrzanej oliwie.
I know, it's amazing, isn't it?
Ja tutaj muszę jeszcze przyczaić, jak ja to mam zrobić. Okej, dobra. Też musimy pilnować, żeby nam się wszystko nie spiekło.
Wear that paper hat with pride, and it'll treat you right.
No i wbrew pozorom ludzie by pomyśleli, że w... tak będzie wyglądać ta gra, czyli siedzimy w okienku i robimy tam jakieś hamburgery, sałatki, inne pierdołki, ale powiem wam szczerze, że to nie jest też tak do końca.
Those fries look about done. Anything you cook will have that aroma.
Zaraz pokażę wam kolejny aspekt gry, gry, bo mimo tej prostoty ta gra nam się dość mocno rozrasta.
It lets you know when it's cooked to perfection.
<laughs> Jeszcze wam dopowiem, że na jednej konsoli oczywiście można grać do dwóch graczy.
Oh, all done.
Gra posiada trofea i hula w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p.
Now ring the bell to send it out.
Jak widzicie, po stwo-, po, e, zakończeniu, po zrobieniu danej potrawy klikamy na dzwonek.
Great job!
W tym momencie, e, nasz klient może zabrać, e, swój towar, płacąc nam oczywiście, i podjeżdża nowy.
I can tell you're going to be with Burger Face a long time. A long, long time. So, you want to try it again?
No i zaczynamy piec, już postaram się bardziej sprawnie. Później wam pokażę właśnie ten dalszy aspekt, gdzie, gdzie nam się to wszystko rozrasta i niejednokrotnie wchodzą różne taktyczne posunięcia, strategiczne, taktyczne posunięcia. Nie jest to tylko właśnie taka, że tak powiem, głupia zręcznościówka.
Także to, tak jak mówiłem, takie gry też są potrzebne w dobie e, kalek, kalek kalkowanych, czyli e, setek strzelanin, T P P, F P P, sandboxów i tak dalej i tak dalej. No to w tym momencie od czasu do czasu warto zagrać w coś innego, odchamić się zagrając w inny rodzaj gry. Tutaj na naszym rynku nie ma zbyt wielu kopii Order Up, tak jak mówię, jest to dosyć niszowy tytuł.
Wear that paper hat with pride, and it'll treat you right.
Tutaj część łowców trofeów, e, między innymi e, poszukuje tego tytułu. Tutaj akurat jeszcze dochodzi nam, jak widzicie, napełnianie napojów. Ok, na razie wszystko e, bardzo powolnie. W sensie mamy czas na wszystko, więc, więc tak jak mówię, samouczek nas dość spokojnie wprowadza w ten tytuł. Szkoda tylko, że właśnie część tych gier sygnowanym właśnie PEGI trzy, PEGI siedem, czyli dla dzieciaków, no nie jest polskiej wersji językowej. Na pewno by było łatwiej takiemu pięciolatkowi, powiedzmy, odnaleźć się w tej grze, pięcio-sześciolatkowi, który już potrafi tam jakieś słowa czytać, poruszać się po samej grze, tak? Tak to niestety potrzebuje często i gęsto pomocy starszego, przynajmniej na samym początku, kogoś starszego, żeby wprowadzić tutaj w tajniki nas tej gry. No i robimy małe cięcie i po dniu pracy zarobiliśmy tutaj e, jakąś tam kasiurkę. Rzucamy tą prasą, pracą, bo jak widzicie <laughs> nie przynosi jakichś mega profitów. No i dochodzimy do tego, co, o czym wam mówiłem wcześniej. Czyli jakichś tam e, zadań bardziej złożonych, bardziej taktycznych. Mamy gazetę, mamy oczywiście jakiś e, World Challenge, czyli jakieś mistrzostwa, inne pierdołki. No niestety nie, nie, nie doczytaliśmy. No jak widzicie, ziomek wpadł na pomysł. Mamy tutaj możliwość wykupienia lokalu i będziemy prowadzić restaurację, czyli tutaj nie tylko będziemy skupiać się na samym gotowaniu, samym pichceniu, ale też właśnie na sferze ekonomicznej, czyli na początku gdzieś tam zaczniemy sami, co wam pokażę.
Ale w miarę rozwoju gry oczywiście musimy zatrudniać różny personel, pomocników, kucharzy, kelnerki, żeby to w miarę sprawnie tutaj obsługiwać, żeby zarabiać coraz większą kasę, zyskiwać coraz większy prestiż. Będziemy obsługiwać różne restauracje, przez jakieś tam włoskie, meksykańskie, do ekskluzywnych restauracji. No i zacznie się, jak to w restauracji bywa, mamy kilku klientów jednocześnie, więc zacznie się charówka. Jednocześnie gdzieś tam pieką się frytki, jednocześnie nalewamy jakiś tam napój, yy, powiedzmy obieramy jakieś warzywa i, i smażymy hamburgera, więc naprawdę tak, yy, trzeba się będzie postarać nie tylko taktyką, też zręcznością. Co mi się podoba, że właśnie oprócz tej tutaj yy, bajkowej yy, oprawy, jest to wszystko zrobione fajnie, z humorem, przystępnie. Ja powiem szczerze, mimo tego, że wielu ludzi powie, że jest to popierdółka, no bo w jakimś stopniu jest to popierdółka, to tak naprawdę bawiłem się wyśmienicie, grając w coś innego niż właśnie w setki kalek kolejnych tytułów. Od czasu do czasu, tak jak mówię, fajnie zagrać właśnie w coś innego, czy choćby w jakąś symulację farmy, <laughs> nawet wyśmiewaną przez niektórych, czy cokolwiek innego. Okej. No i przejdźmy. Tutaj mamy nową restaurację, no, opisali nas w gazecie. Jak widzicie, mamy możliwość zatrudnienia odpowiednich ludzi. Oni też oczywiście się różnią, czy umiejętnościami, oczywiście, czy też yy, <laughs> różnymi innymi współczynnikami, czy choćby właśnie i zapłatą, jaką musimy yy, w miarę ich możliwości i skilla im płacić. Ok, no i wchodzimy do naszej restauracji. Krótki loading. Mimo tak tych wszystkich, tak jak mówię, narzekań na pewno, które pojawią się, że jest to popierdółka, to ja tak naprawdę ze swojej strony z miłą chęcią widziałbym więcej różnych tego typu popierdółkowatych gier, ale traktujących o różnych tematykach, żeby każdy znalazł coś dla siebie. Na pewno zawsze plusem jest wybór. <laughs> Okej, i stoimy tutaj przed e, naszą ladą.
Charming when we jog over here.
Jak widzicie, pierwszych klientów mamy. Nasza restauracja nie wygląda za pięknie, gdzieś tam jest jeszcze brudno.
Burro kicked my nose into my insides.
No i mamy naszą kelnerkę, niezwykle piękną i uroczą, która zbiera zamówienia.
Anything in mind? Mmm, this looks good. And this, and this.
Oczywiście będziemy uczyć się nowych potraw, będziemy rozwijać swoje menu.
Let's make this one snappy.
No i mamy z kartki tutaj zamówienia. Jak widzicie, w tej chwili mamy jakąś makaroni z serem. Nazwijmy to roboczo zupą. Jak widzicie, tam nam się gotuje zupa. Tutaj będziemy bawić się właśnie w tarcie tutaj sera. Zupa też musi nam się odpowiednio tutaj zagotować. Trzeba ją też pomieszać. Jak widzicie, mamy dwa wskaźniki, jeden ze strzałką, a drugi z mieszaniem. Ok, zupa już jest na zielonym polu, więc możemy spokojnie ją tutaj e, odłożyć na bok i teraz zagotować z serem. Na razie wszystko robimy sami. Trzeba to wszystko pilnować, żeby nie była za zimna, żeby nie była za gorąca. Ok.
Now that's what I'm...
Jedno danie mamy zrobione, teraz zabierzmy się za hamburgera z frytkami. Czyli coś, co już widzieliście wcześniej. Tam się nam smaży hamburger, my w międzyczasie tutaj obieramy sałatę. Na razie też jeszcze w miarę spokojnie. Dobra, smaży nam się już druga tutaj e, część. My za ten czas możemy pokroić pomidora. Zaraz nasz kotlecik będzie gotowy. Ok. Przejdźmy do smażenia frytek. Oczywiście, jak widzicie, poszczególne rzeczy w przypadku e, robienia gotowej potrawy mają różną punktację. Oczywiście będzie się to tutaj w późniejszym czasie skupiać na pieniądzach. Im lepsze potrawy robimy, tym więcej kasiurki zyskujemy. Na razie robimy wszystko sami, ale tak jak mówię, w miarę zatrudniania kolejnego personelu możemy zlecić, że jeden tam powiedzmy tam robi zupę, drugi robi te danie, a my zajmujemy się czymś innym.
Well, sugar, that looks yummy. Great work.
Ok.
Hamburger jest jeszcze gorący, jak widzicie na stole mamy znaczniki temperatury przy daniach. E, nasza zupa jest na poziomie zielonym, czyli jest ciepła, hamburger jest gorący. Ok. Ja tutaj szukam, co ja miałem zrobić, bo, bo... Okej, dzwonek, dobra. Bo jakiś czas temu grałem w tą grę, także pozapominałem niektóre rzeczy. No i widzicie, tak to się mniej więcej prezentuje.
Locale should mean location.
Ja powolutku się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wielu pokazałem pogląd, jak ta gra wygląda.
Welcome in order, would you?
Także trzymajcie się, na razie do następnych filmików.
Let's get some food in there.
Hej!